Witajcie, widzowie, dzisiaj w kolejnym odcinku. Musimy, ale akurat musimy przetestować nową myszkę od firmy X Galaxa Pro GRX 0083. Tak wygląda i ma wiatraczek tu. <laughs> Zachęcam do kupowania, bo ona kosztowała ogółem z jakieś 250 zł, więc docencie mnie, bo oglądam Jakuba. Dobra, będziemy musieli grać na moim laptopie. Patrzcie, takie odjazdowe rzeczy tu mam. O Jezus, no to zaczynamy tę gierkę. Nie możemy nagrywać, bo mam challenge, że nie nagrywam. Testujemy myszkę, a co mi tam? Patrzcie, tutaj mam różne rzeczy. Mój... To co, ja nawet neta tu nie... Jezus Maria. Chcę połączyć maksymalnie. I subskrybujcie ten kanał, bo wiedzcie, że ja robię to dla was. I czekajcie, bo mnie tutaj z Discordem nie chce połączyć. Dobra, napiszę mu coś. Nie no źle. Nie chcecie wiedzieć, co napisałem. Na pewno nie chcecie wiedzieć, co napisałem. Ta myszka ogólnie jest... Czekaj. Ej. Ej, no jo, zapomniałem wam tą funkcję pokazać. Ona daje to coś daje funkcję przyspieszania działania myszki. Tylko jest teraz problem. Malutki problem. Napisał mi.
<laughs> Czekajcie, bo wam to spadło mi. Musimy pod to podłożyć telefon, żebyście widzieli, co ja gram. Gówno. O, Gartic Pro. O, widzicie? Czekaj, widzicie? Jo, widzicie, no co. Dobra, sobie próbujemy tą myszkę tutaj. Nowy serwer Paliona, nie polecam, usuwamy to. Że co, kuźwa? Nie, to jest dziwne. <laughs> Nie, to chyba, to jest chamstwo, że musimy łączyć se Minecrafta. No, na nowo. Nie no. To jest mała szansa, że ten Minecraft się odpali. To ja po prostu nie wiem, co ja zrobię. Uff, tyle roboty, tyle szału. Nie chcecie wiedzieć. Wersja 1, polecam wersję 1.20.1. Nie no, ta myszka mi przycina trochę. Zagramy sobie w ClearMC. Ogólnie polecam ten serwer. <laughs> A, i wystąpiła nowość dzięki nowemu telefonowi Realme 11 5G. Ja właśnie z niego nagrywam, bo to znowu kupiłam sobie. I no, <laughs> nieważne. Dobra, już widzę, że mi się Minecraft odpalił, więc patrzcie. Dobra, lecimy. I subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i lajkujcie, bo dobijamy ogólnie 600 subskrybentów. Nie wiem w sumie na co wejść. Dobra, wyjdziemy na ClearMC. Mam tutaj jest już przygotowane. O kurde, tego wam to nie pokażę, więc zakryję to.
<laughs> Dobra, już. <laughs> A, no ja już tak mam, że mi ścina, gdy Minecrafta odpala. Co wejdziemy w duelsy. Zobaczymy, czy ta myszka się... Nie gadaj, że mi zlagowało Minecrafta. Nie gadaj, że mi zlagowało. A nie, dobra, nie, no muszą być lagi. Nienawidzę tego kompa. A nie, nie ma lagów. Zrobimy sobie parkour. O kurde, <laughs> co to było? Dobra. Ja najbardziej lubię Lava Race. O, mamy nawet przeciwnika. Speed Bridge. Albo nie, Speed Bridge. Ty, a ty co zamierzasz robić, gościu? Nie! Dobra, mam sposób, jak przeżyć, tylko że będziemy musieli utracić trochę jedzonka. Nienawidzę cię, gnoju. Nienawidzę cię, gnoju. Zostaw mnie w spokoju. Nie, zostaw mnie w spokoju, gnoju. Nie no, zostaw mnie w spokoju, gnoju. Idź se gdzieś. Nie no. Czy ja mam normalnego peceta? No, odpowiedź nie. <laughs> Musiałem mieć porażkę w tym głównie. Dobra. Teraz spróbujemy. O Jezus, nie wiem, co tam. A no jo, ej, czekaj. Gdzie to jest? Gile... Dobra, gówno to jest jakieś. Ale ja najbardziej lubię Axe, bo w siekierkach jestem mega. Zachęcam do grania ze mną. Każdy, kto mnie dodaje na Discordzie, to każdemu odpowiadam, nie? Każdemu odpowiadam normalnie. Pana to. Chłopie, jak ty już nie żyjesz. Dobra. No nie! Jak? Nie no, cheaty chłop ma, nie no, cheaty chłop ma. Przecież ja odeszłem z 6 kratek czy 5 kratek, a on mi już ten... A ten mnie już zabił, nie? Dobra. Start edycji, może to mi się pisze. No.
No start edycji, no. A, dobra, nie musiałem czekać. Ej, a co tu robi skrzynka? Co? Ej, gówno robi. Chłopca nie umie grać. <laughs> Nie, no mógł zrobić to samo co ja, ale chłop nie wiedział, co robi.
Tak się czujesz, kiedy pierwsze 3 miesiące masz za darmo. Sprawdź łatwo
Nie wiedział chłop, co robi, nie? No nie wiedział, co robi. Dziękuję.
W tym momencie na zegarku wybiła godzina 10:01, a co za tym idzie, odpalam skuter w tym momencie i od teraz
No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No chodź tu, chodź.
O co w ogóle chodzi?
Nie, nie, chodź, no chodź, no chodź, no, no chodź. No proszę.
Czyli około 18
No chodź, no nie bądź taki, no chłopie.
1800 minut.
<laughs> Dzięki, przynajmniej wygrałem. <laughs> Nie widzicie nic, to wam tutaj, o. I just wanna be by you sapphire. Chyba na Clear MC to tylko to umiem. Nie, dobra, nieważne. O Jezus. No, ta myszka się dobrze Ta myszka jest dobra tylko na starcie edycji. Ta myszka. No ta myszka mi słabo klika. Pa.
Więc polecę tutaj. Lecą ludzie, lądujemy, lutujemy, lama.
Wow! <laughs> Wielkie Michalo na mojej normalnej myszce.
Szybciutko się leczymy. Poziom rośnie, poziom rośnie.
O ty siamnieciu z Madagaskaru. Ha! Ja nie mogę, co on zrobił gównianego.
Kolejna miejscówka. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Start edycji. Ja, nie no, na serio jestem dobry w starcie edycji.
Super. Po drodze frag.
Moje średnie elo to jest, nie? No,
Kolejne 4000 PD.
dobra, czekajcie, zrobię to specyfikiem. Dobra, nieważne.
Teraz na północ. Cytadela zaliczona.
A spier. No nie no. No jak? No jak? No jak? Jaki cheater? Nie no, no nie no, brawo, nie. Teraz już będziesz miał mniej levelu.
Trolka raz.
A dzięki mnie.
Zaliczałem miejscówkę i została ostatnia. Poziom czwarty wbity.
Jakiś bambiczek po drodze nam się napatoczył.
O, specyfik.
Dosłownie wszystko, żeby mieć PD.
Specyfikal, no.
Zaliczamy ostatnią miejscóweczkę i wbijamy poziom piąty.
Nie, no chrobotek podaje cenie, no każdy pisze to GG.
Jeszcze 4, obrazowanki, jeszcze 3, bomba raz, jeszcze dwie i uwaga, mamy ostatni rozdział.
Czekaj, ja działają tutaj kolory? A, dobra, nieważne.
25 tysięcy PD. Teraz wygrajmy.
Dobrze zbridżowała.
Top 3, katanka, uwaga, top 2, jest ostatni, czasu nie mogę tracić. Podnieśmy standard, dawaj standard. Dawaj, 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 jest.
To największy ja, który umie grać.
Zaliczamy sobie Sky Basic.
I just wanna be pajofro, nie umiesz grać.
Gdzie jest chłop?
O kur...
Nie żyje! Pierwszy dzień za nami.
Aha.
Który poziom, który poziom, który poziom? I siódmy, zarąbiście.
Ui.
Odpalamy dzień drugi.
Co?
Zadania. Zlikwiduj przeciwników.
<laughs> Arenę FIFA.
Zaczynamy zabawę.
Anarchia.
Drugi, trzeci, czwarty.
O, siema.
Muszę uważać, bo ten jest gracze.
Ej, sojusz?
Piąty, jeden wypierdol, ulepszył się.
Ej, sojusz?
Szósty,
Kortif, sojusz?
siódmy, co? O Boże, żyje.
Sojusz?
Oho, chłop buduje. Można wygrać.
Sojusz? A, dzięki, no dobra, sojusz.
Nie żyje jako ósmy.
Anarchiczny kilów, nie no.
Dziewiąty. Poziom cały czas się wbija. Zadania. Rozwal pojazd.
<laughs>
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dawaj, spadaj, mam szansę. Po drodze na szybkości jakiś fragensik.
Co ten debil zrobił?
10. I teraz musimy otworzyć safe.
Ej, no nie no.
I ty też. Coś jest.
Ej, no dobra, dobra, sojusz, dobra, sojusz, sojusz.
Karta, jeszcze raz, łapeczka. Zbieramy jak najwięcej złota, bo takie mamy zadanie, więc rozwalam wszystkie statki. Biorę safe.
<laughs>
Jest następny poziom.
Na SG.
Wykonane. Kroki.
Mu.
Dzień dobry, do widzenia. Przeszukaj pojemniki z amunicją.
<laughs> Czekaj.
Raz, 4, 7, 9 i ostatni 10. Mamy expa, mamy expa. Lecimy na wyspę. O, po drodze muszę wynajmować coś porządnego. Stój, wynajmuję cię, mam takie zadanie. Tu jest chłop. Dzień dobry, panie kolego. Proszę czekać. Proszę czekać, dziękuję. Przejmujemy kroki. Chłop.
Shiny.
I albo mi się wydaje, albo pode mną kolejny ziomeczek. Dobra, wygrajmy drugą grę z rzędu. Top 2. Ty. I wygrywam. Chłop się w zgubił. Który poziom, który poziom? 10. Jeszcze 5 czy 3 gry. Odpalamy. Teraz muszę fragować. Hedzik. Kolejny. Lecę w niego. I go wybijam. Muszę go zabić. Zabijamy.
Ej!
Top 2. Teraz tylko wygrać. Chłop pode mną.
Dziękuję.
Dostał. Jeszcze raz, jeszcze raz.
To ty co robisz?
Skopik. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mamy to.
Wulkanizm.
Poziom 13. Jeszcze 2. Muszę teraz przejść do jakiegoś i serię pozabijać.
<laughs> Żeby mnie bić. A, dobra, to idziemy tam.
Unboxing. Skrzyneczka. Druga. Dojeżdżamy. Normalny człowiek.
Ej, dojeżdża mnie.
Budował.
Dojeżdża mnie.
Tu jest kolejny. Wchodzi mi na plecy. To przy rozwalę Chłop za mną, dead.
A nie, dobra, nie ty, dobra, nie ty. Sojusz, sojusz.
Dobra, uważać. Zadanie wykonane. Ziomek, biją się. Niedobrze. Nawet bym powiedział, że bardzo dobrze.
Szynix, bijemy Diaksa, bijemy Diaksa, wszyscy biją Diaksa.
Bardzo dalej. Cały czas leci za mną. No nie wytrzymam.
Nie, ty jest tam.
I do Totalnie.
Dobra, czekaj.
Co tu się dzieje? Po furze dostał. Kolejny na dachu śpi, a tego dojeżdżam. Ładujemy bossa. Ja pierdzielę, teraz ten chłop mnie ładuje. To jest ten, którego miałem dojeżdżać. Raz, 2, mam 0 HP. Chłop oczywiście jest najlepszy na świecie nagle. Ma 1000 lapsów i snajperkę. Gin, gin. Super. Sejfik. Brakuje mi jeszcze 40 tysięcy PD. Skrzyneczki otwieramy. Złoto. Jeszcze 10 fragów. No nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Co tu się dzieje? Została mi ostatnia gra.
Dobra, strength pija.
100 PD do wbicia i ryzykuję. Ja pierdolę. Umrę.
No chodź tu, Szynix. Dawaj się zabić. Nie, idziesz tam. Tam idziesz. No proszę, proszę bardzo. O kurde, Szynix mi charakteryzuje. Szynix, ty mnie aż tak bardzo na ety nie lubisz? Czy ty mnie aż tak bardzo na ety nie lubisz? O, ta myszka mi nie działa. Proszę tylko o Fardana. Ej, Szynix, a co ty bijesz moich kolegów? Kurde, Szynix. Szynix. Pamiętaj, że mam strength, Szynix. To kobo, zapraszam spango. To kobo, to jest.